Jestem Norbert Grąd, jestem hodowcą rasy Singapura, kota. Jest to kotka, która ma 1,5 roku, kotem najmniejszym na świecie, uznany przez wszystkie federacje świata. Jest to rasa bardzo niesamowita, rzadka, bardzo mało tych kotów jest na świecie. Kot o niesamowitym charakterze. Nazwa tego kota jest w Singapurze nazywana jako Kucinta. Kucinta po naszemu oznacza kot miłości. I taki to jest kot, który jest na człowieku, przy człowieku, stara się po prostu uczestniczyć w naszym życiu. Ma ogromne oczy, o dużej ekspresji, co powoduje, że człowiek patrzy na to jako malutkie, to trzeba kochać, bo to jest mało, prawda? Jeżeli usiądziemy, to mamy trzy koty, to trzy koty są na człowieka. Jak któryś nie ma na sobie, gdzie się usiąść przy nas, to automatycznie wchodzi albo na ramię, albo na głowę. No, musi być przy człowieku. Uczestniczą w życiu naszym na co dzień. Ich interesuje wszystko to, co my robimy i to, co się dzieje dookoła nas. Jest to kotka, która jeździ na różne wystawy. Akurat w tej chwili jest kotką, która zajęła drugie miejsce w TIKA, bo to jesteśmy z klubu TIKA. W FIFA ma też tytuł i będzie jechała na tak zwaną światówkę, więc sędziowie się zachwycają, bo jest to rasa bardzo rzadka i nawet niekiedy sędziowie niektórzy nie wiedzą, jak ten kot wygląda, znają tylko z opisu, więc wzbudza ogromne zainteresowanie i dzieci, i dorosłych, i jest tak, jak widać tutaj.